Dziś na kanale o domu moccamaster po roku użytkowania. Jeśli chcesz kupić ekspres Moccamaster w różnych kolorach i w różnych wersjach, to możesz to zrobić w sklepie Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. No i dla tych, co może nie wiedzą, czym w ogóle jest Moccamaster. To jest taki hipsterski ekspres przelewowy, czyli nie jest to ekspres robiący kawę pod ciśnieniem wody, tylko taki, w którym woda przelewa się przez zmielone ziarna i w ten sposób parzy się nam kawa. Ja ten ekspres kupiłem rok temu, one kosztują około tysiąca złotych zależnie od wersji, no i od tego czasu używam go w zasadzie codziennie, czasami nawet kilka razy dziennie i pomyślałem sobie, że jest to dobra okazja, żeby porozmawiać trochę więcej na jego temat, bo wielu ludzi pytało mnie o ten ekspres, wielu ludzi nadal nie wie, czym jest ten ekspres i skąd się wzięła jego popularność, także postaram się w tym odcinku co nieco Wam na ten temat przybliżyć. No ale dobra, po co w ogóle komuś taki ekspres, jeżeli parzymy kawę przelewową? Ja też mam tutaj Hario V sześćdziesiąt, taki kawałeczek plastiku, który gorąco polecam każdemu, kto chce zacząć przygodę z piciem dobrej kawy, bo jest to bodajże najtańszy i najprostszy sposób, ale zasada robienia kawy w tym i w tym jest w gruncie rzeczy taka sama. Mam też Chemexa, czyli taki już bardziej hipsterskie akcesorium, troszeczkę droższe, ale kawę w tym robi się też podobnie jak w tym. Więc dlaczego stosować taki ekspres? No, moją motywacją było to, że czasami przychodzą goście i w tego typu akcesoriach trudno jest zrobić kawy dla więcej niż dwóch osób naraz. Niestety jest to dość czasochłonne i też takie niekomfortowe, jak przychodzą goście, że zajmujemy się parzeniem kawy zamiast zabawiać naszych gości. A tutaj, mimo tego, że proces parzenia kawy jest dość czasochłonny jak na ekspres, co zresztą Wam zaraz pokażę, no to możemy tej kawy zaparzyć. Tutaj mi się mieszczą cztery takie normalne kubki albo osiem drobniejszych filiżanek, zależy od tego, ile tej kawy chcemy wypić. No dobra, to może przejdźmy do tego, jak parzy się kawę w tym ekspresie, bo trzeba powiedzieć to wprost. To nie jest ekspres dla ludzi, którzy chcą wstać rano, wcisnąć guziczek i zaparzyć sobie kawę i koniec. Tutaj musimy poświęcić nieco więcej uwagi tej kawie. Nie zrobimy tutaj też żadnej kawy mlecznej, nie mamy różnych typów kawy. To jest prosty ekspres przelewowy. Robi nam tylko czarną kawę i nic więcej. Może wyjmę filtr i pokażę Wam w czasie rzeczywistym, jak robi się kawę w takim ekspresie, żebyście mogli sobie zobaczyć, czy to jest coś dla Was, czy może jednak poziom upierdliwości tego parzenia kawy jest dla Was odrobinkę za wysoki. Zaczynamy oczywiście od zmielenia kawy, bo polecam kawę mielić zawsze przed parzeniem. No i świat dzieli się na ludzi, którzy ważą kawę przed zmieleniem i na ludzi normalnych. <laughs> Oczywiście żartuję, po prostu wiem, że w dwóch takich miarkach od Aeropressu mieści się tyle kawy, ile potrzebuję, żeby zrobić kawę dla siebie i dla żony. Także kawę mielimy.
W międzyczasie biorę ten hopper, wyjmuję. Niestety w tym momencie muszę się oddalić do zlewu, zwykle żeby wyrzucić fusy, które były w poprzedniej kawie, a także ten papierowy filtr od Moccamastera dobrze jest przelać wodą, podobnie jak każdy filtr zresztą od kawy przelewowej. Też w międzyczasie nalewam tutaj wodę, bo tutaj mam filtr od firmy For Swiss, który swoją drogą również polecam, bo to jest moje ulubione narzędzie w tej kuchni. No i wlewam tyle wody, żeby wystarczyło do zaparzenia kawy dla dwóch osób, czyli w moim przypadku jest to około siedemset mililitrów. Tutaj zaraz wrócę, odkładam na miejsce pojemnik do młynka. Jestem leworęczny, więc dziwnie mi z tej strony, no ale możecie sobie zobaczyć. Tu zamykam, tutaj wlewam wodę. Pyk. I ostatnie, co zostaje zrobić, to wcisnąć guziczek. I tutaj mogę powiedzieć o kolejnej zalecie tego Moccamastera, że parzenie kawy w tym ekspresie jest dość ciche. No, najgłośniejszy w tym całym procesie jest oczywiście młynek, który musi dość głośno popracować, żeby zmielić nam ziarna kawy, ale sam ekspres pracuje definitywnie dużo ciszej niż na przykład czajnik od wody. W ogóle skoro o gotowaniu wody mowa, to tutaj ten ekspres gotuje wodę i zalewa kawę w temperaturze między dziewięćdziesiąt dwa a dziewięćdziesiąt sześć stopni. Do tego jeszcze za chwilkę wrócę. Producent twierdzi, że jest to optymalna temperatura do zaparzenia kawy. Z tym mógłbym polemizować, bo to jest kwestia gustu, ale faktem jest, że w przeciwieństwie do takich metod z Moccamastera kawa wychodzi z grubsza taka sama za każdym razem. Dlatego też bardzo często znajdziecie takie urządzenie w hipsterskich kawiarniach, gdzie sprzedają kawę z przelewu, no bo jednak łatwiej jest powierzyć to parzenie kawy przelewowej takiemu ekspresowi, gdzie też możemy tej kawy zrobić naraz więcej, gdzie ona wyjdzie konsystentnie taka sama, niż z takich urządzeń, gdzie jakość kawy zależy od mnóstwa czynników, począwszy od tego, jak kawę zmielimy, skończywszy na tym, jak intensywnie przelewamy je wodą. Tutaj to przelewanie wodą jest zawsze takie samo. Możecie tutaj spojrzeć sobie, ta woda leci w taki dość niekonwencjonalny sposób, jak na przelew bym powiedział, i do tego też zaraz wrócę. Ale cały czas ta kawa jest parzona w ten sam sposób, więc wychodzi z grubsza identyczna każdego ranka. I na przykład ja bardzo lubię z tego ekspresu korzystać rano, kiedy wracam ze spaceru z psem, Włączam sobie tutaj kawę, żeby się parzyła, w międzyczasie idę pod prysznic i kiedy wracam, ta kawa jest już zaparzona i gotowa. Mamy tutaj też płytę grzewczą, która podtrzymuje nam temperaturę przez około czterdzieści minut, więc nie musimy tej kawy pić od razu, a możemy też sobie zrobić zapas i przytrzymać ją na dłużej. Są też wersje Moccamastera, które mają taki termosik w zestawie, więc możemy sobie zrobić kawę na zapas. No i to jest niezaprzeczalny plus w stosunku do akcesoriów do parzenia kawy metodą alternatywną. No i jak widzicie, kawa kończy mi się tutaj parzyć. Jak na zrobienie kawy dla dwóch osób trwa to krócej, choć prawdę mówiąc niewiele krócej niż zaparzenie kawy w czymś takim, ale możemy właśnie zostawić ten ekspres, nie musimy go pilnować, nie musimy nad tym stać z czajnikiem, to jest duży plus. Ale pomówmy teraz o minusach. Po części o minusach już zacząłem mówić, bo moim zdaniem największą wadą tego ekspresu jest to, jak smakuje kawa, która z niego wychodzi. I kilka osób też mnie o to zapytało, czy kawa z Moccamastera wychodzi tak samo dobra jak z Chemexa, czy nawet z V sześćdziesiąt. I moim zdaniem odpowiedź na to pytanie brzmi nie. I przede wszystkim wynika to właśnie z faktu, że ta kawa jest parzona w bardzo wysokiej temperaturze jak na przelew, bo z reguły robiąc kawę w Chemexie czy w V sześćdziesiąt zalecane jest, żeby temperatura wody miała poniżej dziewięćdziesięciu stopni. Tam różni bariści różnie mówią, od osiemdziesięciu ośmiu do dziewięćdziesięciu dwóch, ale na pewno jest to temperatura niższa niż to, co oferuje Moccamaster. I wielka szkoda, że tutaj nie ma żadnego przełącznika, żeby tą temperaturę na przykład obniżyć, więc musimy parzyć kawę tak, jak producent przewidział. Druga rzecz to ten ekspres nie robi preinfuzji, czyli tak zwanego kwitnięcia ziaren kawy. W takich naczyniach najpierw wsypujemy kawę i zalewamy ją niewielką ilością wody na około trzydzieści sekund, żeby ta kawa nam rozkwitła. Tutaj ten ekspres tego nie robi, a to jest bardzo ważny krok w procesie parzenia kawy. No i też to, jak przelewa się woda. Sami możecie zobaczyć na przebitce, że wlewanie wody do Moccamastera jest dość gwałtowne i raczej skupione w środku tego hoppera, podczas gdy w tego typu naczyniach przelewamy wodę takim okrężnym ruchem, często też stosując do tego na przykład czajnik z gęsią szyjką, żeby ten strumień wody był jak najbardziej równomierny i żeby wszystkie ziarna równo były potraktowane wodą, co tutaj się niestety nie dzieje. I moim zdaniem właśnie to przyczynia się do tego, że ta kawa z Moccamastera, mimo że jest dobra, nie mogę powiedzieć, że nie, nie jest aż tak dobra jak z tego. I też zupełnie szczerze zajęło mi mnóstwo czasu dojście do porządku z odpowiednimi proporcjami, z odpowiednią grubością mielenia, z typem kawy, która się nadaje do Moccamastera, z ilością tej kawy, jaką powinienem parzyć, żeby ona smakowała jak najlepiej. Mówiąc wprost, przez pierwszy miesiąc od zakupu tego urządzenia bardzo się żaliłem koledze, który mi go mocno polecał. Pozdrawiam cię, Kamil. I No, mówiąc szczerze, byłem troszeczkę rozczarowany, nawet myślałem, czy go nie sprzedać, ale później, jak już doprecyzowałem te proporcje, odpowiedni stopień mielenia i tak dalej, no to jednak ten ekspres ze mną został i zostanie ze mną, bo jednak jest to wygodne móc sobie od czasu do czasu zrobić taką kawę na guziczek. Jak widzicie, ekspres nie zajmuje dużo miejsca, on się zmieści, myślę, w każdej kuchni, aczkolwiek zajmuje tego miejsca nieco więcej niż na przykład ekspresy kapsułkowe. No i chociaż ten ekspres nie zajmuje jakoś bardzo dużo miejsca w kuchni, to trzeba wziąć pod uwagę długość kabla, która jest, jak sami widzicie, dość mizerna. Tu nawet metra nie ma, a jednak fajnie by było móc ten ekspres podłączyć bezpośrednio na blacie. No i u mnie to się udało, ale jeżeli nie macie gniazdka gdzieś w komfortowym miejscu, no to może być trudno to podłączyć. A też chciałbym, żeby producent zaimplementował tutaj jakiś system zarządzania kablem, bo co prawda można go sobie tutaj tak o zawinąć, ale jednak to się odplątuje i ja ten kabel po prostu wciskam tutaj pod podstawkę, żeby go schować, a i tak dość mocno go widać. Także to jest takie, taka drobnostka, ale dla niektórych ludzi może mieć znaczenie, więc pomyślałem, że warto o niej wspomnieć. Jeśli chodzi o obsługę, obsługa tego ekspresu jest banalnie prosta, bo tak naprawdę mamy do wyboru tylko dwa przyciski, włącz, wyłącz i wybór tego, czy chcemy zrobić kawę do pełnego dzbanka, czy tylko do połowy. To jest zależne od tego, ile wody wlejemy tutaj do pojemniczka. Właśnie skoro o pojemniczku mowa, to rzecz, która mi się bardzo w tym ekspresie podoba, to jego eksploatacja, bo mimo tego, że to wygląda jak taki jednolity produkt, to te wszystkie elementy możemy rozebrać i umyć w zmywarce, to też się wyjmuje, ale wyjąć możemy też to. To jest ten element nalewający wodę i jego również możemy umyć, na przykład w zmywarce, a dekonstrukcja tego wszystkiego, jak sami widzicie, jest banalnie prosta. I też jest bardzo fajnie zabezpieczony ten ekspres przed przypadkowym zalaniem, bo woda tutaj z hopera, z pojemnika nie przeleje się nam do dzbanka, jeżeli nie będzie tutaj włożony dobrze pojemnik i jeżeli nie będzie włożona ta plastikowa zaślepka na dzbanek, czy też cały dzbanek, bo ta zaślepka tutaj zrusza nam taką gumową uszczelkę i kiedy ta uszczelka się przesunie, to kawa przelewa się do dzbanka. Oprócz tego ekspres jest bardzo tani w eksploatacji, bo stosujemy w nim takie oto filtry. One kosztują jakieś dziewiętnaście złotych za paczkę, w paczce jest sto filtrów, więc spokojnie w moim przypadku wystarcza na grubo ponad miesiąc, nawet jeżeli parzę sobie kawę codziennie. A oprócz tego producent zaleca, żeby raz na taką paczkę odkamienić ekspres, co jest banalnie proste i nie zajmuje zbyt wiele czasu, więc tutaj jest duża przewaga tego ekspresu nad takimi klasycznymi ekspresami na guziczek, no bo tej konserwacji jest zdecydowanie mniej i jest ona zdecydowanie mniej upierdliwa i mniej kosztowna.
Obiektywnie jednak trzeba powiedzieć, że nie jest to ekspres dla każdego, bo nie jest to na pewno ekspres dla ludzi, którzy lubią pić różne rodzaje kawy albo kawę z mlekiem, bo jednak mleko dolane do kawy z przelewu bardzo psuje smak tej kawy i jest to abominacja, mówiąc wprost. Więc jeżeli lubicie kawy mleczne czy kawy oparte o espresso, to definitywnie nie jest sprzęt dla Was. To nie jest sprzęt trudny w obsłudze, zrobienie w nim kawy nie zajmuje mnóstwo czasu, ale jest na pewno bardziej złożone i czasochłonne niż zrobienie w jakiejś tam typowej jurze czy w Nivonie kawy opartej o espresso. No i też pamiętajmy, że w przeciwieństwie do ekspresów na guziczek, czy też niektórych ekspresów przelewowych, żadna wersja Moccamastera nie ma wbudowanego młynka, więc musimy tą kawę osobno zmielić albo ręcznie, albo automatycznie. Ja tam mam Wilfę Swart i w niej mielę sobie tę kawę, ale musimy o tym pamiętać, że ten ekspres nie zrobi kawy sam. No i pomówmy też, czy warto wydać na ten ekspres około tysiąca złotych, bo o ile w skali wszystkich ekspresów tysiąc złotych to nie jest dużo. To naprawdę jest dolna półka wydatków na ekspres do kawy, ale jednak w świecie ekspresów przelewowych jest to już dość znaczna kwota, bo możemy dostać znacznie tańsze ekspresy przelewowe, które mówiąc wprost zrobią nam kawę bardzo podobnej jakości. Przynajmniej dla przeciętnego domowego kawosza nie będzie to robiło jakiejś większej różnicy. No i oczywiście, tak jak wspominałem wcześniej, do ceny tego ekspresu trzeba też doliczyć koszt zakupu młynka, bo młynek nie jest wbudowany. Także czy warto wydać tysiąc złotych na Moccamastera? No, każdy musi sobie odpowiedzieć na to pytanie oczywiście sam. Mi się wydaje, że jest to dość uczciwa cena, zwłaszcza patrząc na to, jak ten ekspres wygląda, bo to nie jest taki anonimowy kawałek elektroniki, który stoi sobie w kuchni. Pamiętajmy, że ekspres to jest urządzenie, które jest zawsze na widoku, zawsze przyciąga wzrok, więc no, fajnie jest mieć coś, co wygląda miło, na co się dobrze patrzy, o co też ludzie często pytają. Czy ja kupiłbym ten ekspres drugi raz? Prawdopodobnie tak, ja bardzo lubię kawę przelewową, nie jestem fanem kaw opartych o espresso, a jeśli chodzi o ekspresy przelewowe, no to Moccamaster jednak wygrywa swoim designem, prostotą użytkowania, chociaż powiem szczerze, że chyba wybrałbym jakiś bardziej odważny kolor, bo ten czarno-biały to wybrałem, żeby mi pasował do płytek w kuchni, a Moccamaster jest dostępny w tylu fajnych kolorach, że aż szkoda nie wybrać jakiegoś żółtego czy pomarańczowego albo nie wiem, turkusowego. Ale nawet jeżeli ktoś ma w domu, tak jak ja, Chemexa, V sześćdziesiąt czy nawet jakiś Aeropress, to taki Moccamaster jest o dziwo bardzo dobrym uzupełnieniem tej kolekcji, no bo pozwala nam od czasu do czasu nie angażować się tak kompletnie w parzenie tej kawy, co jest fajne, zwłaszcza wtedy, kiedy przychodzą goście albo kiedy chcemy zająć się w międzyczasie czymś innym, na przykład, nie wiem, robieniem śniadania.
No i pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić ekspres Moccamaster, to znajdziecie go w sklepach Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. I to już było wszystko, co miałem Wam do powiedzenia o ekspresie Moccamaster. Jak mówiłem, chyba kupiłbym go drugi raz, tym bardziej, że przez rok nie było z nim absolutnie żadnych problemów. Kupowałem sobie filtry, kiedy mi zabrakło, odkamieniałem go regularnie, tak jak producent przykazał, i nie miałem z nim najmniejszych problemów. Znam ludzi, którzy używają takich Moccamasterów po kilkadziesiąt, nie przesadzam, po kilkadziesiąt lat i te Moccamastery pracują tak jak w dniu zakupu. Czasami się zdarza, że trzeba jakąś grzałkę wymienić albo jakąś inną pierdołę, ale tu znowu duża zaleta tego urządzenia jest taka, że ono jest bardzo łatwo serwisowalne, jest bardzo łatwo kupić do niego części zamienne, także nawet jeżeli coś się zepsuje, to ekspresu nie musimy wyrzucać, możemy go w prosty sposób naprawić albo wysłać do producenta do naprawy i jest to urządzenie długowieczne. No a jednak to jest ta prawdziwa ekologia, o której cały czas trąbimy, kiedy nie trzeba urządzenia wymieniać co roku na nowe, ale możemy cieszyć się nim przez długie, długie lata. Także to było tyle ode mnie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takim ekspresie, czy wolicie kawę parzoną ciśnieniowo, czy przelewowo, czy kupilibyście taki ekspres. Cóż, moja żona mówi na niego Moccamaster, więc hasłem dzisiejszego odcinka i naszym klasycznym badaniem statystycznym będzie właśnie hasło Moccamaster. Wpisujcie je w komentarzach, a wtedy będziemy wiedzieli, że obejrzeliście ten film w całości. A tymczasem widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale o domu, na kanale o technologii. Do zobaczenia.